Cześć, z tej strony Kasper z Rykowiska. Dzisiaj krótka relacja z naszej pierwszej szklarni, której dawno już mnie nie było. Chciałem zobaczyć, jak tam się mają nasze jalapenosy, kilka Carolina Reaper. No tutaj powiem Wam, że jest średnio, tak jak w szklarni, w tunelu Piotr. Wszystko wygląda dosyć fajnie i pod kontrolą, tak tutaj jednak szkodniki dają się we znaki. Przede wszystkim są tu ślimaki. Jest to masa takich bezmuszlowych, oślizgłych ślimaków, które po prostu są odpowiedzialne za to, że na przykład tu nie ma w ogóle papryk. Małe sadzonki jeszcze zostały zeżarte dosłownie do, do samego przewodu. No i taka roślina nie ma już szans na zregenerowanie się. Tutaj na przykład widać przy Carolinie Reaper tylko podjedzony liść. No oczywiście poza ślimakami pełno mrówek, które już się gotują do roznoszenia mszycy. Te mrówki aż tak bardzo nie są szkodliwe, jeżeli budują gniazdo pod, pod krzakiem, tak jak tu na przykład. Aczkolwiek ewidentnie osłabiają roślinę i ten system korzeniowy jest dużo mniej sprawnie działa i sadzonka jest po prostu słaba. Tutaj widać na przykład, że jest problem. Zagniezdowały się tam te mrówki i roślina już nie jest w stanie pobierać w pewnym stopniu substancji pokarmowych. No także tutaj myślę, że coś będzie. Jest kilka krzaków takich fajnych. Tutaj mamy fajnych kilka Carolina Reaper Red, które zapowiadają się fajnie. Ja Karoliny w ogóle nie przycinam. Jalapenosów też troszeczkę tutaj jest. Także coś ukisimy. Może się nawet z Wami podzielimy. Tutaj też jest duży problem, jeszcze jedno, z jeszcze jednym dużym szkodnikiem. O, tu możecie zobaczyć, jak się zapada. W całej tej okolicy pojawi się pełno nornic, które po prostu są tak duże, że wciągają całą cebulę lub krzaki pod ziemię. Także ten tunel prawdopodobnie jest z zeszłego, e, zeszłego sezonu albo wykopany zimą, bo tutaj jeszcze nie, nie widziałem żadnego otworu, żeby się coś pojawiło. Ale wiem, że ta chwila może nadejść. Mam nadzieję, że będę już po chociaż jednym zbiorze. No i tak jak powiedziałem na początku, tutaj osobą zaangażowaną, odpowiedzialną trochę za, za te sadzonki jest mój ojciec, więc no też nie mam już tyle kontroli nad tym. On tu podlewa, więc mam nadzieję, że, że nie przybędzie tutaj nic złego przed wydaniem owoców. No także tu jeszcze może wam pokażę fajny krzaczki, już ma zawiązane owoce.
Odmiana Poblano. Reszta jeszcze chwilę. Szczególnie jalapenosy jeszcze widzę, że potrzebują trochę czasu, nie kwitną, ale to dobrze. One nie muszą tak szybko. Mam nadzieję, że się dobrze rozgałęzią, bo wtedy też plon będzie większy. No a szkodniki odpuszczą, albo chociaż nie będą jeszcze bardziej agresywnie atakować. Także trzymajcie się, a ja się zabieram w podróż do drugiego, drugiej szklarni już przy naszym domu.